Najpierw chłodnik.
Tego jednego, albo weź to gruszkowego.
Jajko jest.
Słyszysz?
Również w budynku karmelizowaną
Amerykańska akurat to jest.
No właśnie.
cebulę. Mamy sałatę, mamy... Wie Państwo, jak to szybko u nas poszło. Dzięki również takim ludziom, dzięki entuzjazmowi, dzięki wierze.
Koleś na szparagach się dorobił.
Wiary tracić nie wolno. Panie Mirku, to jest pana pomysł.
Muszę mieć jakieś... To są jakby szparagi chyba, co?
Mianowicie ów, ale one były ekstremalne, prawda?
Mhm.
Dosłownie, dosłownie ekstrem przechowalnictwem.
Mhm.
To jest po prostu
Próbujemy w ten sposób, żeby każdy
To ja poczuł
pychota.
poczuł i z
w ogromnym udziale jako propagator, bo to wy tu przyjeżdżacie, wy zaczęliście jeść szparagi.
Ze szparagów.
Ale na mapie chodzi o fabrykę, fabrykę L G na baterie do
Jak będziemy kiedyś
Otwieraj tą gruchę.
elektrycznych samochodów. No w związku z tym mieszkam właśnie tu, w pobliżu fabryki.
Mm, jak pięknie wyglądają.
A ponieważ kimchi z tofu. Tu też mamy przemycony boczuś. Nie, to nie było w karcie określane, czym pałeczką trzeba było, że mamy już rzeczy koreańskie wytwarzane albo uprawiane.